Siema wszystkim, siema Tomek. Chciałem pokazać twoje cylindry. Przyszły do mnie. Nie wiem, czy kojarzycie Tomka. Tomek to jest kolega od nas z grupy. Miał problem z tym zatartym takim tłokiem dookoła. Tam koledzy mu doradzali papierkiem i po lata. No nie wiem, czy papierkiem i po lata. Kurwa, kratery dość wyrzeźbiło. Powiem wam. Nie wiem, co poszło nie tak. Tu mamy jakieś ślady planowania, więc trzeba będzie wymiar sprawdzić, wysokość cylindra. To na pewno. Tak wygląda jeden, tu jest uszczerbiony. Nie ma kawałka, więc nie uszkodził się w wysyłce. Tu mamy drugi cylinderek. A zawory są ruskie, no kurde, to pokażę wam zaraz coś. Mamy na grupie zwolenników, co tam pastą dotrze i jest ok. Przejedzie 30 km, później znowu kurwa dotrze pastą i jest ok. A jak się ma czas na to. No, dobra. Tak wygląda od tej strony. Kanalik rozprowadzający olej dość ładny. Tuleja ładna, nawet nie poobijana. Powiem wam, że ciężko już teraz o taki cylinder. Ale to tutaj to nie ma wpływu żadnego. Co chciałem pokazać? <clears throat> Te zawory. Zawory tutaj. Te akurat tutaj nie będzie tak widać. Tutaj pracował bokiem. Obrócę go. Będzie lepiej, bo wtedy cień padnie. Tak przynajmniej powinno być. O, widać. O, teraz. Pracował bokiem, albo został uderzony, nie wiem. Coś mu się tutaj działo. Tutaj ten, znowu też tutaj bokiem. Chyba że kolega sobie sam próbował jakoś zaokrąglić końcówki, bo tak mu doradzono. No, uszczelka poznaje. Coś podobnego do mojej. No. Teraz patrzmy drugi cylinder. Dość okopcony, mały przebieg. Co my tu mamy? Też jest zacier na całego. No i lecimy sobie dalej. Ta sama historia. Jakoś kurwa dziwnie obrobiony zawór. Tutaj ten prawie w miarę coś tam, ale to jest chujnia, no. To się nie sprzeda. Cylindry K750. Tak wyglądają, o. Teraz jeszcze chciałem wrócić do tych zaworów.
Wysokość cylindrów zostanie zmierzona. Wszystkie prace nad tymi cylindrami zostaną uzgodnione z Tomaszem. Jest na to 2 miesiące. Więc okej. Tutaj zawór jest super. Ten siedzi nisko. Ten siedzi niżej niż ten, a to są ssące. Ten siedzi niżej niż ten, czyli ten cylinder jest niżej obrobiony, ale to nic. Zrobimy korektę głowicy, żeby wszystko pasowało. Kurwa, czym to było planowane? Siekierką? Ja pierdolę. I później takie jazdy są. Nie wiem, pokażę wam głowicę teraz. Głowica. Głowica tu próbowała mieć jakiś przedmuch. Tu coś jakby drucianką było czyszczone. Nie wiem, Tomeka muszę dopytać, czy to było czyszczone teraz z okopcenia. Wolałbym, żeby mi nie czyścił takich rzeczy, żebym ja widział, co się działo. Bo ja lubię dochodzić, co było przyczyną danej awarii. No, głowice ładne, Tomek, tak więc w sumie tyle, co wyłączyłem maszynę, to może się puści to jeszcze dzisiaj. Tu jest taka poszczerbiona. No jest jaka jest. No i tutaj wygląda od spodu tak. Nie jest to Ferrari. Ale coś z tego zrobimy. Teraz jeszcze ważna sprawa w tych głowicach. Tutaj miejsca mamy dość. Nie widać tego tak na filmie, bo na filmie to nigdy nic nie widać, ale jest dość, że można śmiało zbierać. Bo trzeba zrobić tak, żeby Tomek jeździł na tej 9.5 benzynie, a nie pierdział, bo to ma zapierdalać. Więc dobra, koniec gadania. Z Tomkiem się skontaktuję. Uzgodnimy co i jak, bo to ma iść w tulejowanie. Więc jak ma iść w tulejowanie, to trzeba wszystko pouzgadniać. I tak dalej. Pozdro, cześć!